A w tym odcinku po długiej przerwie nowy nabytek, ale może nie taki nowy, bo już sobie stoi prawie pół roku. I tak pokrótce powiem, co tak na szybko w nim zrobiłem. Wszystkie nowe bagnety headera, nowe nożyki, kosy, kilka sztuk palców nagarniacza nowych, co niektóre paski nowe, na przykład od napędu wytrząsaczy, nowe, na nowo zrobione hamulce, nowe okładziny, nowe przewody hamulcowe, nowa pompka od hamulców założona jest na przykład w tym momencie od 60. Założona sieczkarnia, której nie było, sieczkarnia wykonana przeze mnie od podstaw, wszystko toczone, założone noże oryginalne. Napęd sieczkarni również wykonany przeze mnie. Szajby 17, napinacz, szajba podwójna i długi pasek na duże koło i tutaj kolejny napinacz. Wijalnia wymienione paski, napęd mocarni na łańcuch podwójny. Do tego nowy łańcuch podajnika kłosowego i ten podajnik też został wymieniony na nowy. Nowa skrzynka bezpieczników, ponieważ bezpieczniki były wypalone, bo dostała się tam słoma. Silnik Perkins A4212, moc 58 koni. Przy silniku nie robiono nic, bo chodzi perfekcyjnie. Poza tym, że została wymieniona uszczelka pod klawiaturą i ustawione zawory. Wymienione filtry paliwa, olej, czyszczenie całej chłodnicy, tu sprzętu. Także w tym odcinku to tyle. Pokrótce opowiedziałem, co mniej więcej zostało tutaj zrobione.